Zobaczcie, kolejny punkt na naszej mapie od Muszyny wyjechaliśmy i jest tutaj taki punkt widokowy, który się nazywa Ślimak, jak dobrze pamiętam. W każdym razie widok jest obłędny i miejsce jest naprawdę super, a chyba najbardziej urokliwe miejsce to jest sama ta droga dla motocyklisty może, a nie sam ten punkt widokowy. No punkt widokowy oczywiście jest zajebisty, bo widok jest przepiękny. Zaraz was zabiorę tam na górę i zrobię takie ujęcie, żebyście to mogli zobaczyć. W każdym bądź razie to była taka już dzisiaj jedna z wisienek na torcie. Przede wszystkim jest pogoda się zrobiła, jest dużo cieplej i też to miejsce naprawdę warto przyjechać, zobaczyć na własne oczy. Jeśli jesteś motocyklistą, to po prostu przyjedź tu, wjedź na sam punkt i tyle. Warto tu po prostu przyjechać i zrobić sobie fajne ujęcie, fajne zdjęcie i na własne oczy zobaczyć ten widok. Zobaczcie go razem ze mną. Tu najlepszy widok stąd. Fantastycznie. Z Google'a ja przeglądam, wiesz, mapy i wypisuję sobie. Ale jest więcej tu takich, tylko było nam nie po drodze. <laughs> Nie no, to było tutaj, kurde, baja. I droga, i podjazd, i widok.
No, a fota jaka kuźwa.
<laughs> I to w Polsce.
Haha. No. Taka tracer jako pierwszy plan. Fabik z tyłu patrzy sobie i gula, oddycha widokiem.
<laughs>
No, to dopiero fota, kurwa. Skąd żeś takiego fotografa wytrzasnął?
A, no wiesz, w telewizji pracował ponoć kiedyś.
A, no.
A, to wiesz, gość.
Dla telewizji.
<laughs> Ale widoczek z przodu też jest.
Ajajaj.
Kurna, tylko ten deszcz i wiatr niepotrzebny, no.
No nie.
Ale fantastiko. Wszędzie barany w podwórkach.
O, ale ładnie silniczkiem hamuje.
Fura jedzie, uwaga.
SK, Katowice. Ta?
A nie wiem, nie znam się. Chyba jo, Śląskie, Katowice, no. Fajnie tą rzekę tam widać. Nie, no naprawdę, kurde, i u nas też można fajnie pojeździć, no. To w sumie cały dzień po górach.
Ganiamy.
No. Mamy 215 km w zasadzie tylko zrobione, zobacz. A 3 godziny. A tyle robię to w 40 minut u nas. <laughs>
No tak.
Nie no, trzeba zatankować, ale to wiesz co, zatankujemy trochę później, bo staliśmy i znowu stawać, tak wiesz. Trochę przejedziemy.
No.
A nie wiem, jakie mi średnie mam. Teraz bo mam chwilowe. Nie, ja chcę średnie, średnie. 4,8. A pomyśl sobie, jak w Alpach, jak zjeżdżaliśmy gdzieś tam w Austrii i zjeżdżasz tak, że jakieś, nie wiem, 45 minut zjeżdżasz z góry, masz zgaszony silnik i musisz hamować do winkli.
No.
<laughs> Nie, no, na zgaszone.
No, a później tarcze i klocki, kurna, się kończą po Alpach.
<laughs> No, ale takie zjazdy, nie?
No.
Kurna, tutaj to jest gdzie jeździć. Tyle, że nie podzidujesz tam.
Tutaj oponki równomiernie zużywa.
Przód, tył?
Nie, na ten, na całych tubylcy jak jeżdżą.
A. W Słowenii jak jechaliśmy taką drogą jak ta,
No.
w górach, to przed zakrętami musiałeś trąbić, bo kurwa tyle motorów jechało, że dwa było ciężko się minąć, wiesz. I cały czas tam gdzieś trąbiłeś, wiesz. O, no akurat pod sklep. Nic tam nie jedzie? Pod sklep podjedziemy, na chwilę się zatrzymamy. O, już widać nasze miejscówę, patrz.
Gdzie?
Tam przed nami górę, ta rzeka. O, pięknie. Przerwa. Przerwa pod GS-em. <laughs>
Ale GS-ów nie mamy.
Krótka, szybciutka przerwa na wymianę bateryjek, ale znowu jesteśmy w fajnym miejscu. Kurde.
O, a tam jest nasze miejsce docelowe, tam będziemy na dole. Tu cały czas fantastycznie, po prostu bateria mi padła, dlatego się zatrzymujemy, bo cały czas nagrywam na tym. No. Paweł mówi, że mu się bardzo podoba. Taki zakrętek, tutaj to zamknięte urwisko. <laughs> Cały czas kozacko. Zaraz wam pokażę. Jest fajnie, no. Normalnie nawigacja by cię tu nie prowadziła, nie? Sama ręczna robota, ręczne rysowanie. Pięknie. Bo takie zwiedzanie lubię właśnie, tak jak teraz jechaliśmy. Z siodełka, jak rowerem, no.
Jak rowery.
Ale pedałować nie trzeba. Ja widzę, że tutaj chłopakom ta trasa bardziej się podoba niż na początku. No nie ma co się dziwić, bo pogoda ładniejsza też. Ale jednak te widoki tutaj, gdzie jednak może nie jest tak wysoko w górach, ale widoki są, bo nie ma też krzacioru. Zobaczcie, tam jest Dunajec właśnie. Pięknie to wygląda. No, rewelacja. Za chwilę tam będziemy i będziemy po drugiej stronie, gdzie są wyższe góry, tam będzie równie fajny widok na tym. A co mi się tu włącza? Nie chcę Siri. Kurde, frak, interkomu. <laughs> Wspaniałe miejsce. No i wyjedziemy w tym miejscu, gdzie jest zamek. Taki ciekawy przejazd tam będzie. <laughs> No, uwaga, samochód. Ale przeciął. <laughs>
Do Hawiry pojechał, co?
Jo. No i teraz patrz, kuźwa. Człowieku, <laughs> kurwa, jaki zjazd. Jedynką zjeżdżam. O, trochę kurwa rozkopane.
Może wszystko warczy, kurwa, na jedynkach.
<laughs> No kuźwa. Tu lepiej się nie rozpędzać, oby nic nie jechało. Trochę taki jak gaj oliwny tam nad Gardą, jak jechałem. Też rzucę wam tutaj nagryweczkę, <laughs> kurde, z tego, bo to jest niesamowite.
Na jedynce, ale napędza go, napędza.
No, u mnie też.
Tyłem mu trochę pomogę.
Dobry zjaździk, dobry.
Kurwa, ten widoczek, co?
No. To jest to. I takie zwiedzanie z siodła motocykla to ja lubię. Teraz popadało, to tylko trzeba uważać, bo kurde syfu jest, bo padało dopiero co.
Syfu, nie?
Wczoraj, dzisiaj. Przede wszystkim tutaj co jest fajne, to są dosyć dobre asfalty.
No.
Nie? Może nie są szerokie, ale są kurde ładne asfalty. Nie dziurawe, ani nic. Zamek przed nami. Zobacz jak pięknie, biało-czerwona flaga powiewa.
Podziwiamy.
Ciekawe czy ten. Czy dziewki są. <laughs>
A na pewno we dworze.
Niechcący to dziewkę można zbrzuchacić w czworakach, nie?
<laughs>
W tym kabarecie.
Będzie ciężko wyjechać.
To pan. Dawaj.
Dobra.
Jedź.
Wolne, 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 wolne macie. Wolne, wolne. No i dobra. Wjeżdżamy na fotkę i jedziemy dalej.
Stajemy?
Ta, na fotkę tylko. Na środku ładnie stańcie, o.
To ze słońcem trzeba robić zdjęcie. Nie pod słońce.
Nie zrobisz, bo zamek nie będzie widać.
Co?
Fotkę tylko, gdzie oni pojechali? O.
Ale pod słońce nie zrobimy.
No dobra, robimy fotkę i ogień.
Mały, mały. Kufer ma tylko ślad.
Dobra.
Bo staremu to chujowo.
No akurat tak w dół jeszcze, nie? Jedziemy dookoła, jakoś się znajdzie drogę.
Moje nie ten, nie urabią tak, jakby poleciał.
Kurde, nie pamiętam, którędy myśmy tam jechali, no.
Wbijaj w nawi, kurczę, ten punkt zborny.
Zaraz biję. Zjedziemy tylko tu na dół.
Bo jest 18 godzina, to teraz dopierdam do siebie już i coś tam, jakieś zakupy się zrobi, można usiąść sobie jakąś butelczynkę zrobić. Bo tak jak jeszcze będziemy się kręcili, to my na 21 nie dojedziemy.
<laughs> Skąd to myśmy tu przyjechali? Stąd? Chyba nie stąd.
Tak, z dołu, z dołu. Myśmy ostro pod górę szli.
Kurna, ale myśmy tędy jechali, kurna. Gdzieś tutaj coś żeśmy pokićkali.
Ty, ale to jest taka główniejsza droga, czyli lecimy... Czekaj, co to jest? Jedź nią, nie? Nigdzie nie zawracaj.
O, czego, może tu?
Znaczy, nie skręcaj, jedź nią.
Ciszkowski. Nie?
Jedziemy wzdłuż rzeki, to jest taka chuda uliczka, ale ona jest lepsza niż ten.
Ale mamy na górę przejechać, wiesz. Na drugą stronę.
Tak? To objedziemy górę i tyle, no.
<laughs>
Artur? Artur, dobrze, tak? Dobrze mówię?
A ja nie wiem.
Nie Artur, czekaj. Od KTM-a, Arek.
Arek, Arek.
To już wkurwiony szmugul chodzi jak nie wiem co.
Ta, mówisz?
Na 100%, kurwa.
Może przeliczył, bo teraz coś ten. Coś inaczej pokazał.
I tak będziemy się cisnęli tam do góry.
Ale to kurde tam.
I to jest tą brązową, co jedziemy, czyli taka droga, nie?
No.
Ja tu patrzę na nawi, żeby przez górę przecisnąć. Filipowice czy coś takiego, nie wiem, kurna, bo to jest na przełomie ekranu. Nie? Wtedy byśmy w ten odbili tam w prawo. I do góry pójdziemy. Ja tak patrzę po takich główniejszych, nie?
No.
Nie tych takich zygzaczkach białych, tylko brązowe, co są na nawigacji już. Czyli taka jak ta droga.
To chuj, tu w prawo skręcę i już. Samo wyjdzie.
Tak, w praniu.
Ta, bo ona główna taka, co idzie do góry. Ta, jedna dalej będzie dobrze.
Tu czy stoję ja?
No. Jedziemy do miejscowości Grudek nad Dunajcem.
Dzień dobry. Przyjemna ta Yamaha, fajna.
Dzień dobry, hej.
To jest który rok teraz?
Nie widzieliście kufra gdzieś po drodze?
Nie, bo my jedziemy stąd, o przepraszam, stąd tu jedziemy.
A, kurna, koleżka kufer zgubił.
Ale co, walizka ci odpięła się z boku?
710.